Dziedzictwo odcinek 445, 446, 447, 448, Zuhal widzi, jak Yaman i Seher się całują. Yaman i Seher nie rozstają się nawet na chwilę. Dziedzictwo, odcinek 445 Streszczenie, Kerem pozbywa się ciała Canan i razem ze swoją dziewczyną ucieka za granicę. Ali dowiaduje się, że Duygu jest ścigana przez przywódcę gangu. Myśli, że właśnie to jest powodem jej niepokoju, nie wiedząc, że chodzi o jej siostrę. Yaman i Seher, odurzeni miłością po spędzonej razem nocy, wracają do rezydencji. Dziewczyna ubiera się specjalnie dla męża, a on nie może oderwać od niej oczu, mimo że powinien skupić się na pracy. Widząc to, Zuhal szaleje z zazdrości, Duygu prosi Volkana o rozmowę. Wychodzą na zewnątrz i siadają na ławce. Aliego coś niepokoi, zaczyna Duygu. Dowiedział się, że szuka mnie Ertuğrul Soral. To sprawa jeszcze z Ankary, nie ma nic wspólnego z Yasemin. Nie bądź taka pewna, ostrzega ją Volkan. Dlaczego? Ponieważ to ma związek. Ertuğrul Soral to szef gangu, do którego należy Yasemin. Jeśli Ali go przesłucha, szybko znajdzie Yasemin. Jest dobrym gliną. Jeśli trafi na Yasemin przed nami, wsadzi ją do więzienia. Musimy trzymać go z dala od tej sprawy i od ciebie, masz rację, zgadza się Duygu. Muszę pierwsza znaleźć moją siostrę i poznać prawdę. Nie mam wyboru, muszę trzymać Aliego z dala od siebie. Zuhal, próbując zwrócić na siebie uwagę Yamana, nieświadomie sugeruje Nedimowi, że jest nim zainteresowana. Tymczasem Kara rozmawia potajemnie z komisarzem w archiwum. Znalazłaś coś? Pyta Ali. Spotkałam się z informatorem. Ten Ertuğrul to niebezpieczny typ. W jego pobliżu jest dziewczyna o pseudonimie Cień, jego prawa ręka.
Jest szybka i nie zostawia śladów, policji nigdy nie udało się jej zatrzymać, kontynuuje Kara. Mówią, że jest tajną bronią Ertugrula. Dziękuję. Jeśli dotrzesz do nowych informacji, spotkamy się tutaj ponownie. Akcja przenosi się do siedziby gangu. Nie mam rodziny, cieniu, mówi młody chłopak do Yasemin. Nie wiem, kim są ani jak wyglądają. Ale twoi bliscy żyją. Nie interesuje cię, co robią, jakie wiodą życie? Nie interesuje mnie to, Liza. Niech żyją, jak chcą. Umarli dla mnie dawno temu. Jesteś jak kamień, podziwiam cię, mówi chłopak. Ja bym tak nie potrafił. Na pewno poszedłbym się z nimi spotkać. Wciąż masz możliwość powrotu do życia, które straciłaś. Dobrze mi tak, nie chcę innego życia. Jest dla mnie jasne, kto jest moją rodziną. Skoro jesteśmy rodziną, wyświadcz swojemu bratu przysługę. Oddałbym wszystko za twoją kurtkę. Podoba mi się ten wzór smoka. Wieczorem spotykam się z dziewczyną. Proszę, pożycz mi swoją kurtkę. Nie ma sprawy, Yasemin spełnia prośbę kolegi. Dziedzictwo, odcinek 446 Streszczenie. Yasemin pojawia się przed domem Duygu i ze łzami w oczach obserwuje swoją mamę. Komisarz dostrzega ją, ale dziewczyna mu ucieka. Wie, że to cień, prawa ręka Ertugrula. Nie wie jednak, że to także siostra Duygu. Natychmiast udaje się na komisariat, gdzie znajduje swoją przyjaciółkę. Wracam sprzed twojego domu, sytuacja jest poważna, oznajmia. Jestem pewien, że Ertugrul kazał cię śledzić. Jak na to wpadłeś? Pyta córka Semry. Ktoś obserwował twój dom. Młoda dziewczyna. Młoda dziewczyna? Jak wyglądała? Była twojego wzrostu i miała zaciągnięty na głowę kaptur.
Wiem, kim ona jest, skąd wiesz? Kim ona jest? Pyta Duygu, obawiając się, że komisarz poznał prawdę. To prawa ręka Ertuğrula. Jej pseudonim to Cień. Może była tam po to, żeby cię skrzywdzić. To moja siostra, mówi w myślach policjantka. Nie przyszła mnie skrzywdzić, tylko dlatego, że martwi się o mnie. Nie zrobiłaby mi krzywdy. Musisz na siebie uważać, ostrzega Ali. Ten człowiek próbuje się na tobie zemścić i wykorzystuje w tym celu tę dziewczynę. Jest młoda, ale bardzo niebezpieczna. Skoro zaczęli krążyć wokół ciebie, natychmiast musimy przydzielić ci kogoś do ochrony. Nie, sprzeciwia się stanowczo Duygu. Potrafię o siebie zadbać i nie potrzebuję nikogo. Nie waż się robić czegoś takiego bez mojej wiedzy. Podążają za tobą profesjonalni przestępcy, a ty się upierasz. Nie wiemy, o co im chodzi. Może chcą cię skrzywdzić. Dlaczego nie chcesz ochrony? Ponieważ chodzi o moją siostrę, odpowiada w myślach Duygu. Dlaczego milczysz? Odpowiedz mi. Milczę, bo nie mam nic do powiedzenia. Mam się bać jakiejś małolaty i prosić o ochronę? Sama potrafię o siebie zadbać. Duygu, nie znasz tych ludzi, przekonuje komisarz. Są bezwzględni, wychowali się w podziemiu, wśród ciemnych uliczek. Dopuszczali się najgorszych czynów, aby przetrwać. Nie wiesz, jak sobie z nimi poradzić. Potrzebujesz ochrony? Mówię ci, że nie chcę. Przykro mi, ale nie masz wyboru. Dość, komisarzu Ali, przerywa ostro Folken, który właśnie wszedł do pokoju. Dlaczego nalegasz, choć Duygu mówi wyraźnie, że nie chce? Kim jesteś, żeby mi mówić, żebym się nie wtrącał? Co cię obchodzi, o czym rozmawiamy? Kim jestem? Jestem chłopakiem Duygu, wypala Folken, patrząc komisarzowi prosto w oczy.
Na twarzy Aliego pojawia się wyraz zaskoczenia. Duygu reaguje podobnie, ale szybko tłumi swoje emocje, nie chcąc, by komisarz odkrył, że Folken skłamał. W rezydencji Zuhal widzi, jak Yaman i Seher całują się, co powoduje, że przeżywa załamanie nerwowe. Cicek znajduje ją w takim stanie. Zuhal, co ci się stało? Pyta z troską w głosie. Yaman i Seher kochają się do szaleństwa, a ja nie mogę tego znieść. Nie mogę, Zuhal zaciska zęby na przedramieniu, starając się powstrzymać krzyk. Między nimi jest coś szczególnego, przekonuje Cicek. Są dla siebie stworzeni. Zamknij się, krzyczy Zuhal, zakrywając uszy. To jest oczywiste dla każdego. Ty także musisz to zaakceptować. Przeszli tak wiele, a mimo to wciąż są razem. Ty też to widzisz. Przestań, Cicek. Chcesz doprowadzić mnie do szaleństwa? Nie chcę, żebyś podzieliła los pani Canan. Będziesz tego później żałować. Jesteś młoda, piękna, masz wiele możliwości do stworzenia sobie pięknego życia. Wyznacz sobie ścieżkę i zrezygnuj z tej, na której jesteś teraz. Co mam zrobić, Cicek? Mam porzucić swoją największą miłość? Pyta Zuhal, głosem pełnym desperacji i zagubienia. Zrobiłam dla niego wszystko. Nikt nie może kochać Yamana tak bardzo, jak ja go kocham. Oddałam dla niego swoje życie, zrezygnowałam ze wszystkiego. Zerwę więź, która ich łączy, a którą ty nazywasz miłością. Wyjdź stąd, wynoś się, wyrzuca swoją asystentkę z pokoju. Akcja wraca na komisariat. Ali kieruje na Duygu pytające spojrzenie. Tak, komisarzu, potwierdza dziewczyna. To prawda, Folken i ja niedawno zaczęliśmy się spotykać. Cóż, nie wiedziałem, przepraszam. Zmieszany Ali odchodzi. Duygu chce pobiec za nim i powiedzieć mu, że to kłamstwo, ale Folken ją powstrzymuje.
Duygu, pomyśl logicznie, przekonuje policjant. Nie pozwól, by twoje uczucia wzięły górę nad zdrowym rozsądkiem. Volkanie, dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego to powiedziałeś? Aby chronić ciebie i Yasemin. W przeciwnym razie nie dałby ci spokoju. Znalazłby Yasemin przed tobą i wsadził ją do więzienia. Tego właśnie chcesz? Nie, masz rację, przyznaje dziewczyna, siadając przy swoim biurku. Po jej policzku spływa łza. Tak będzie najlepiej. Zdruzgotany Ali postanawia zrezygnować z dalszego badania sprawy gangstera Ertugrula. Wyrzuca do morza zegarek, który podarowała mu Duygu, Dziedzictwo, odcinek 447 Streszczenie. Ali dowiaduje się o śmierci młodej kobiety o imieniu Duygu. Zaniepokojony pędzi na miejsce zdarzenia. Na szczęście okazuje się, że ofiara to ktoś inny, a jego przyjaciółka jest bezpieczna. Mimo ulgi, sytuacja zmusza go do refleksji. Postanawia kontynuować śledztwo w sprawie gangstera Ertugrula, ale w tajemnicy przed Volkanem i Duygu. Yaman przygotowuje się do służbowej podróży, co budzi niepokój Seher. Niechętnie akceptuje rozstanie, nawet na krótki czas, i pomaga mężowi spakować się, dbając o każdy szczegół. Spakowałam ci dwa swetry, żebyś się nie przeziębił, oznajmia dziewczyna. Wieczorem w porcie wieje zimny wiatr. Tak, ale to nie ma znaczenia, odpowiada Yaman, obejmując ramiona żony. Jest mi zimno w każdym miejscu, w którym nie ma ciebie. Tylko ty możesz mnie ogrzać. Kiedyś zamknęłam Yusufa w takiej walizce. Myślisz, że ja też się w niej zmieszczę? Zabrałbym cię ze sobą, gdyby to było możliwe, ale nie chcę, żebyś znalazła się w tak stresującym środowisku.
Zebrania będą trwały godzinami i nie mógłbym być blisko ciebie. Zuhal otrzymuje od Nedima klucze do mieszkania, które Yaman kupił dla niej, aby mogła zacząć nowe życie. Dziewczyna jest załamana, gdyż uświadamia sobie, że definitywnie straciła mężczyznę, którego kocha. Jej cierpienie pogłębia się, kiedy widzi Yamana i Seher, trzymających się za ręce i emanujących miłością jak prawdziwie szczęśliwi małżonkowie. Tymczasem Duygu odkrywa, że Ali nie wycofał się z decyzji o chronieniu jej dziedzictwo. Odcinek 448 Streszczenie. Seher postanawia zaskoczyć Yamana i jedzie za nim, aby jeszcze raz się pożegnać. Yaman, widząc ją, rezygnuje z podróży służbowej, a oboje wracają razem do rezydencji. Ostatnie wydarzenia doprowadzają Zuhal na skraj rozpaczy. Dziewczyna wysypuje na dłoń garść tabletek, zbliża je do ust, lecz w ostatniej chwili powstrzymuje się i z wściekłością rzuca nimi o ścianę. Dlaczego ja mam umrzeć? Pyta siebie podniesionym głosem. Dlaczego to ona ma pozostać przy życiu? Ona zasługuje na śmierć. Zuhal odwraca się gwałtownie i wbija wzrok we własne odbicie w lustrze, po czym kontynuuje, to nie ja przegram, tylko ona. Ona opuści tę rezydencję i życie Yamana. To się skończy jutro, bez względu na wszystko. Seher zniknie z powierzchni ziemi, Folken odbiera telefon od swojej siostry. Nie mogłem do ciebie zadzwonić, ponieważ byłem bardzo zajęty, oznajmia policjant. Ale bardzo za tobą tęsknię. Ja też za tobą tęsknię, bracie. Ciągle martwię się, jak radzisz sobie sam, co jesz i co pijesz. Powiedziałem ci, że nie jestem sam, przypomina Folken. Obok mnie jest moja dziewczyna, którą bardzo kocham i której ufam. Czy to jest to, o czym myślę? Tak, komisarz Duygu i ja jesteśmy razem. Bardzo się cieszę, bracie.
Pozdrów ją i powiedz, że twoja siostra jest bardzo szczęśliwa z tego powodu. Czy jest teraz obok ciebie? Mogę z nią trochę porozmawiać? Nie ma jej, ale powiem, by do ciebie zadzwoniła. Yaman i Seher piszą ze sobą i wysyłają sobie zdjęcia, nie mogąc wytrzymać ani chwili bez siebie. Wkrótce do rezydencji zostaje dostarczony bukiet czerwonych róż dla Seher. Dołączony jest do niego liścik, kiedy się wstydzisz, twoje policzki stają się czerwone jak róże. Dziewczyna dzwoni do męża. Podobają ci się? Pyta Yaman. Bardzo. Są piękne. Nie piękniejsze od ciebie. Znowu mnie zawstydzasz. Jeśli będziesz tak robił dalej, nie będę w stanie wytrzymać bez ciebie. Ja też nie mogę bez ciebie wytrzymać, odpowiada Yaman. Nie mogę się doczekać, kiedy znowu cię zobaczę. Jak tylko skończę pracę, przyjadę prosto do ciebie. Czekam na ciebie. Seher rozłącza się i napawa zapachem kwiatów. Z piętra obserwuje ją Zuhal, pałając ogromną zazdrością i zarazem determinacją, by raz na zawsze usunąć rywalkę z tego świata.